Jesteście dla nas ważni. Wiemy, że jest wam trudno. Nie wiemy, kiedy to się skończy. Może to się skończy za, na jesieni, może pod koniec roku, a może dopiero wtedy, kiedy, kiedy wynaleziono będzie szczepionka albo lekarstwo. Ale ten rok dwa tysiące dwudziesty trwa.
Wiem, że boicie się o zdrowie rodziców, dziadków, o sytuację finansową rodziny. Wasze lęki, wasze obawy są dla nas bardzo ważne.
Brakuje wam prywatności, doskwiera wam ograniczenie samodzielności. W niejednym domu jest nerwowo.
Wychodzi na wierzch agresja raptem, przemoc chwilami, że chciałoby się od tego uciec i nie ma dokąd.
Każdy z nas, każdy z was jest człowiekiem, ma swoją godność i ma prawo poszukiwać pomocy w sytuacjach trudnych.
Są różne organizacje, stowarzyszenia, fundacje skupiające ludzi, którzy są z wami związani i z waszymi problemami, dla których jesteście bardzo ważni.
Nie myśl, że inni mają gorzej, że twoje pytania i wątpliwości są banalne i nie zasługują na uwagę. Wszystkie zasługują.
sto szesnaście sto jedenaście to numer telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży. Rozmawiajmy. Słowa leczą.
Pamiętajcie, nie jesteście sami, jesteście wyjątkowi. Rozmawiajmy ze sobą, to zawsze pomaga.